Siemanko widzowie, z tej strony Karol i dzisiaj nagrywamy odcinek z moim kolegą.
Siema. Ładowanym Majkiem. Na sam start. Lecimy grubo.
Dobra, a nie, ja nie gram Coltem. Ja sobie to wybiorę.
Coś innego.
No dobra, niech będzie Nani.
O, no i dobra, spoko. Bo kiedyś Nani była bardzo O P.
No.
Jest na mega daleko.
A, no. Wtedy szybko się rozwali skrzynki.
No.
No, także spoko.
Idziemy Nani, dzwonkowa Nani. Ja tu... Ej, bo tutaj już jakieś typy tutaj są na spodni.
O!
Ginci ty.
O!
Ej, prawie rozwaliłem tego Mortisa.
O, ale dojechałem kita, zabiłem na niewidce.
To prawie... Ej, prawie bym rozwalił tamtego typa.
Dawaj, bierz tą skrzynkę. Ja biorę tutaj.
Tutaj ten pan, y, ten, jak on się nazywał?
Te?
Ten, co, ten, co czuje, mityczny, nie kruk.
E, to jest ten.
Kurde, kit. No dobra, nieważne, bo tutaj kit jest. O! Ej, on idzie do nas na niewidce. Dobrze, rozwaliłem go, rozwaliłem go. Ej, pomoc!
Nie miałem jak.
No właśnie, ja to... Ja, ja...
Nie.
Ej, dobra, ale chyba dos- będziemy mieli zero.
No.
Masz zero?
Ta, ja zero.
No, ja też.
Dobra, to może teraz ja wezmę kita.
W ogóle jak, jak, jaką masz rangę na kicie?
Jedenastą, no pokazuję ci. A czy, dwu... sorry, mam dwudziestą szóstą.
Aha, ja mam na Dynamite dwudziestą.
Ale trochę spadłem pucharki, mam nadzieję, że wygramy. Bo nie chciałbym znowu spaść.
No, jeszcze strasznie pierdylion pucharków i co? Kurczę, ile tutaj mocnych rang jest.
No. Dobra. Bierz tą skrzynkę, ja pójdę tu po tą. Raz, dwa, trzy, cztery.
Ej, kurde, co tu się dzieje, ja się pytam. Ja, ja ogólnie będę starał się nabić Hypercharge'a, bo to nam bardzo pomoże.
Czekaj. No wiem.
Jaka jeszcze, jeszcze to mi też, tak, to mi też chciałem rozwalić, ale mi się nie udało.
Ej! O lolo.
Ale dobra, mam trzy cubesy.
Hmm.
Gdzie jest Primo? Mam już ulta.
Dobrze. Oj, nie trafiłeś.
Kurczę. Ale go obiłem, ale go obiłem. Ale Primo jest mocno obity, być może go rozwalę. Kurde, to
Dobra, mam.
Mamy to. Z moją wielką pomocą.
Mam to.
W ogóle jeśli nie widzieliście ostatniego odcinka, gra, grałem Edgarem i bardzo dobrze mi poszło, jak grałem z Karolem jeden na jeden.
Hmm. No, tylko jakoś rozwaliłem go, jak ja grałem e, Dynamike'iem, on Edgarem. To jakoś go dałem radę rozwalić.
No i tak. Więc... No, ale i tak dobrze, więc... No tak, zostawcie łapkę w górę i suba. Kurczę, pomóż, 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 pomóż!
No przecież my mieliśmy, przecież my mieliśmy trzynaście power cubesów.
No tak. Ja zapomniałem.
Ja nie.
Już prawie miałem hyper ładowanie, ale i tak wygraliśmy.
No to spoko. Ej, patrz w ogóle ile mam pucharków. Czekaj. A ty tam chyba widzisz, ja mam star dropika. Pierwszy rzadki, drugi epicki, okej. Mam siedem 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 pucharków.
Ja już się... W ogóle jest to wydarzenie razy dwa Star Drop. Więc mam nadzieję, że podpływamy sobie trochę rundek.
No.
Ja potrzebuję jeszcze dwie rundy, żeby zrobić następne dwa Star Dropy.
No, uwaga.
Zabieraj miasta, panie Kicie.
Znowu zagram kitem sobie, a co mi tam.
Dobra, ja, ma, ja mam Dynamite'em hyper ładowanie, jasne.
Ej, mamy dobry team, bo ty nie dość, że rzucasz, ja na ciebie skoczę i też będę rzucał.
No właśnie, to jest właśnie pay to win.
Tylko pamiętaj, Tymek, Tymek, tylko pamiętaj, że ja nie mogę być tak nieskończoności, tylko ja mam jakby ograniczony czas, więc jak będę, to będę na twoich plecach, to żebyś starał się podchodzić.
To pamiętam.
Bo później musimy się znowu naładować.
Dobra. Tam jest Colt, dobrze mówię?
Tak, Colt i Melody w takim razie.
I... O!
Dobra, ze spokojem.
Te, I.
Oni się boją już mnie, bo ja mam ulta.
Aha.
Oj, oj, oj.
Gdzie ty jesteś w ogóle? Bo mnie tutaj Spike pewien próbuje zabić.
No, a mnie już zabili.
Jeszcze Piperka? Nie, ja idę do krzaków.
No dobrze, dobrze właśnie.
Już krzaków chyba.
Idź, idź. O, ja muszę się napić. Ale możesz mi to rozwalić.
Zagapiłem się! Zagapiłem się, dobrze, dobrze.
Nie, Tymek.
Dawaj, dawaj tego. Kurczę, co to, Miko był?
No Miko był na wykończeniu.
Miko. To ja nie poznałem po skinie. Dobrze, dawaj, dawaj tego. Kurczę, zginąłem. Mam... O nie, mam kłopoty. Uciekaj, uciekać! Ucieczka, ucieczka.
No nie mam jak!
Kurde. Dobra, druga runda przegrana.
Nie mam jak.
Ile tam dostałeś na minusie pucharków, bo ja minus sześć.
Ja minus dziewięć.
Dobra, no w takim razie weźmiemy może Edgara, co myślisz?
No myślę, żeby był dobry.
Mm.
A jaka jest mapa? No dobra, może być.
Ja tutaj wezmę...
Mam, mam nadzieję, że dobiję. Brak, brakuje mi siedem... Nie, czekaj. No, siedemdziesiąt pięć monet mi brakuje i będę mógł ulepszyć po raz kolejny Edgara na ósmą moc. Będzie jeszcze potężniejszy niż jest, a dobrze wiecie, że Edgar jest mega zepsuty. I jest mega mocny.
No, to prawda.
Nie wiem, czy on jest bardziej mocny, czy bardziej zepsuty. Co myślisz?
Ale ja szczerze przyznam się, na moim telefonie, na drugim jakby koncie, em, będę próbował robić Edgara na dwudziestą piątą, bo wtedy zbieram sobie monety, żeby móc go ulepszyć i wtedy od razu, e, wiecie widzowie, e,
No to jest zrozumiałe, bo Edgar też bardzo szybko bije skrzynki, nie?
no, uciekaj, uciekaj, aj, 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 aj.
Ty, pomóż!
Ja cię ochronię, ja cię ochronię.
Pomóż mi, pomóż mi, pomóż mi.
Dobra, ze spokojem.
Pomóż mi, gdy ciemno jest. Co to jest? Kto to jest w ogóle?
Jean! Jean.
Kto?
Jean!
O, to jest Green?
No nie poznałeś po ataku?
Kurde, wziąłem.
Nie rozpoznałeś po ataku?
Nie, właśnie nie poznałem tylko takiej opcji z killmi. Tam jest mój Power Cube, <laughs> który straciłem. No nie, Power Rangers Block.
Nie.
Jestem, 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 uciekam, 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 uciekam.
Dobrze! Uciekaj! Nie masz gadżetu? Nie miałeś gadżetu?
Co?
Nie miałeś gadżetu?
No nie, nie, ale on się... No klik, próbowałem kliknąć i coś mi nie wszedł.
No bo jak idziesz, no to nie, no to musisz stanąć.
Dobra, może tak, to zmienimy coś. Kurczę, dobra, tam, teraz... Zmienię.
Będziemy dawać zagraj ponownie, więc się zastanówki, zastanówmy, kim będziemy grać.
Okej, dobra, ja biorę Daryla.
Będziesz nim na pewno ciągle grał? Bo...
No jeszcze nie, nie tak ciągle, ale...
No ale no to weź postać, ale weź postać, którą będziemy ciągle grać, bo ja bym chciał do końca odcinka dawać zagraj ponownie. Weź, to weź tą postać.
To Dynamike'a.
Na pewno?
Tak.
Dobra.
On jest, no, no chyba, że będziemy może zmieniać ten.
No nie, będziemy po prostu sobie dawać, dawać ciągle zagraj ponownie. Nieważne, czy będziemy na minus, czy na plus, po prostu będziemy dawać zagraj ponownie.
Dobra. No to lecimy. Masz hyper ładowanie na kolcie?
Nie. Mm-mm.
A, no to przynajmniej ja wziąłem kogoś z hyperem.
Mm.
To jest mój jedyny zadymiarz z hyperem tak właściwie.
I właśnie, i pierwszy. Kurczę, kurczę.
Pomóż!
Uciekłem.
Pomóż! Pomóż!
No już jestem. Koniec. O kurczę, no gdybym za to nie szedł, to byśmy mogli, jeszcze bym przeżył. Dawaj, dobra, ponownie od razu i tyle.
Hmm.
Dobra. Ogólnie moim celem to rozwalić jak najwięcej skrzynek i szybko naładować sobie hyper do ładowania.
Ale wiesz, że im więcej skrzynek masz, to po prostu więcej obrażeń zadajesz, a nie, że wtedy ci się szybciej ładuje ult. Tylko wtedy...
Nie, właśnie, no wiem, żebym więcej, jak naładuję sobie hyper do ładowania, to żebym więcej ten.
No wtedy tak. No to tak.
Nie?
No to tak. To...
Zrozumiałe chyba. O, to jest chyba green. Nawet na pewno.
No tak, no.
Tam jest ulta.
To spoko.
Dobra, bierz to. Kimkolwiek jesteś, lamusie.
Nie.
Kurczę, nie udało się, zużyłem ulta. Kurczę, co to jest? Ciężko będzie go jakoś zrobić.
Nie! Jestem na wykończeniu. Jestem na wykończeniu.
A myślisz, że ja zaraz nie wykończę się?
Pomóż!
O!
Pom- Nie! Użyj ulta! Nie zbieraj, nie zbieraj!
Za późno. Dobra i...
No nie idź tam, bo ja zbiorę tego Power Cubesa.
Nie.
No, Tymek. Ale po co tam idziesz? No ja bym zebrał tego Power Cubesa.
No, no i co? I co? Prawie rozwaliłem tego typa.
Trudno.
No właśnie chciałem go zostawić dla ciebie.
No ale no to po co tam szedłeś? Mogłeś tu zostać.
Chyba nie. I dalej pięć drużyn jest?
Mogłeś tu zostać. Bym...
Nadal?
Co?
Kur... Nadal jest pięć drużyn.
Cztery.
O, teraz cztery. No kurde, e, oni się nam nie dawali stamtąd ruszyć.
Mm.
Ej, dlaczego nie zrobiliśmy zagraj ponownie?
Aha.
Ej, no mieliśmy grać do końca tym, tym meczu.
Dobra, no to już.
Ja wyjść kogoś z hyperdoładowaniem może.
No ja tu hyperdoładowanie nic za bardzo nie daje.
Dobra, lubię, uważasz. To w takim razie ja też nie biorę. To bierzesz kogoś z hyperem czy nie?
No ale to nie ma różnicy, się bierzemy tym samym czy nie.
Be... Be tak to... O, o, Miko, dobra. Miko to jest jedna z bardziej wkurzających postaci, bo on jeszcze skacze.
A po co ja wziąłem Miko? Ja mam na nim dwudziestą czwartą. Ja chciałem na nim zrobić dwudziestą piątą, ale... Dobra, może uda nam się.
No co zrobiłeś? No to najwyżej po tej gierce w, nie będziemy dawać zagraj ponownie, żebyś mógł sobie zmienić.
Nie, no dobra, będziemy mogli dawać. Trudno, stracę to stracę. Nadrobię kiedyś na pewno. Na jakimś odcinku.
Stracisz pięćdziesiąt pucharków przeze mnie.
No to trudno. No co?
Pomóż mi, pomóż mi, gdzie jest? Pomóż mi bardzo, bardzo cię proszę. Nie, co ja robię?
Mamy już pięć Power Cubesów, a, są, a jest pięć drużyn.
Kieł tu jest. Kieł i kiełek. Nie no, to nie. Kie, kieł... Kieł i kiełek. No kurde, kto mnie rozwalił?
Nie wiem, nie zauważyłem.
Który lamus mnie rozwalił?
Oj, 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 oj.
Uciekaj, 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 bo zostało miliard sekund, zanim ja się odrodzę.
Tymek! Nie! Uciekaj, uciekaj ultem! Możesz podskakiwać!
O, dobrze, dobrze. Uciekam, uciekam.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj! Ajajaj.
Schowam się tu. Nagraj ponownie czy nie? Dobra. Najgorsze jest to, że, że chyba pra, prawie wszystkich na mega ósmej randze.
<gasps>
Nie.
Tymek, to może jednak ten film będzie nazwany poraż, nasze porażki numer dwa, co?
Co?
Może ten film.
Nie, nie, o to nie. Ja już nie chcę takiego tytułu. Ja go wymyśliłem z nerwów.
Mm. Oby się nie usunął ten filmik, tak jak kiedyś, że się ciągle usuwały.
Jeśli się usunę, nie, to na pewno zrobimy ten odcinek znowu.
Nie, uciekaj, uciekaj gdzieś! Aj, podsadź się!
No ale ja uciekałem, czego nie rozumiesz?
Ale mogłeś podskoczyć.
No, nie umiem podskakiwać.
No to po co masz ten Star Power, jak nie umiesz podskakiwać? No to bez sensu.
Demolka? Nie mam go nawet.
Ja na chwilę opuszczam i coś zrobię. Czekaj, czekaj. Tak nie może być. Musimy cię nauczyć podskakiwać. Nie, ta mapa nie. No, idealna. No, Tymek?
Co? Co ja?
No dołącz do mnie. Graj Dynamike'iem. Z podskokiem, Star Powerem. I teraz cię nauczymy skakać.
Musiałeś dać akurat to?
No przecież tutaj jest dużo miejsca. Ale my mamy... My nie gramy normalnie. Ja tą piłkę dam tam. My nie gramy, Tymek, normalnie, tylko ja chcę cię nauczyć podskakiwać.
To, to no, żegnamy piłkę.
Chcesz grać normalnego teraz mecza?
Nie. Co ty robisz? Gin! Gin, dziadu!
Kurde!
<laughs>
Ej, trochę się rozwaliłem.
Szybko idziemy po piłkę! Szybko!
Nie baw się! Nie baw się! Nie dziadu! Nie dziadu! Nie dziadu! Nie dziadu! Nie dziadu! Nie dziadu jeden!
<laughs>
Się nie gramy normalnie! Oczywiście jeden.
Gramy!
No kurde, nie wiem, jak mnie wkurza to, że Miko skacze.
<laughs>
Nie, nie, wychodzę. Nara.
Szybko bronimy! Dobrze! Obroniony! I kolejny karny. Nie! Nie obroniony. Halo? Słychać pana Tymka? Dobra, bierz jaką chcesz postać, a ja gram Miko.
Nie, bierzesz Mortisa teraz.
N- Nie, to bierzemy jakie chcemy postaci, ale ja nie biorę na pewno Miko w takim razie.
Dobra, dobra, rób sobie co tam chcesz. Ja w takim razie to... To może jeszcze to... A to...
Nie, to ten Star Power.
Yy, dobra, mogę wziąć.
Albo nie. I gadżet ten. Dobra, ja jestem gotowy.
Ja też.
Dobra, no to daj zagraj. O! <laughs>
No nie wziąłem.
Wiesz, że ja mam cię na dwa hity?
Nie, to jest nie, nie ma mnie tu. Nie ma mnie tu, zostaw mnie.
Dobra, no to jak cię tu nie ma.
A ja tutaj mam ci za pięćdziesiąt hitów? Cinał się.
No nie, no bo ja musiałem przestawić nagrywanie.
I co?
Nie strzelaj! No nie strzelaj! No nie strzelaj! Ja musiałem przestawić nagrywanie.
Co?
Musiałem przestawić nagrywanie. No ale ja wtedy musiałem przestawić nagrywanie, no.
No wiem. A ja chcę sobie po prostu na wstęp. Kurde, haczyk do ładowania zużyłem.
<laughs>
Nie, haczyk do ładowania przez ciebie zużyłem.
Trzeba było nie używać.
Ty lamusie, chodź tu, chodź tu, chodź. Co?
Nie, ty, ty, ty oszuście! Nie! Mogłem cię strzelić wtedy, kiedy miałem okazję.
<laughs> Jeszcze raz. Ej, czemu ty wyszedłeś? Halo? Halo? Nie słychać cię. Ej, kolega się obraził, czy co? Halo? No. Widzi, zaraz się widzi.
Robimy ostatnią gierę, bo muszę kończyć zaraz.
No. Dobra, no to robimy ostatnią gierę, widzowie. Ech. I co? Ale mieliśmy zmienić postać.
Serio? Nie słyszałem nic.
Wcale. Nic nie słyszę.
Nie, wcale, wiesz. Wcale, wcale, wcale tego nie...
Akurat, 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 akurat.
Kurde, mogę ci rozwalić wtedy. Nie, nie, nie możesz mi strzelić. Nie, nie rób tego. Nie, błagam cię. Zamknij się. Nigdy w to nie wygram. Uważam się.
No ale ty masz Edgara, chłopie! No to dzięki za gola. Ogólnie.
<laughs> No, wiesz, no, no. Kurde, ja nigdy w to nie wygram.
Dobra, to biorę. No to zmień postać. Nie graj po prostu Edgarem, bo gdybyś zmienił postać na na przykład, nie wiem, Shelly, no to byś może mnie pokonał, albo nie wiem, na Dynamike'a, coś takiego. To byś mnie może pokonał, a jak będziesz ciągle grał Edgarem, no to nie wiadomo, czy wygrasz. Ja wziąłem taką postać, że ona nie może rzucać przez ściany, tyle ci powiem, i nie może skakać.
Dobra, trzeba już kończyć ten odcinek, bo mi została minuta.
A, no dobra, no to widzowie, jak wam się podobało, to zostawcie łapkę w górę i suba z dzwoneczkiem, a to by było na tyle.
To
Pa, pa.